Witajcie widzowie. To jest odcinek z dziewięćdziesięciu dziewięciu dni w lesie. Pierwszy raz w to gram. Wiem, że to jest mega popularne, a wyświetlenia wiecie. Muszą się zgadzać. <laughs> Dlatego dzisiaj to nagrywam. Nie wiem kompletnie, jak w to się gra, więc jak będę jakieś błędy popełniał, to nie mówcie. Ach, ten Brysio jest taki beznadziejny, bo co prawda jestem beznadziejny, ale to tylko dlatego, że gr- gram pierwszy raz i... A jak już pogramy więcej, ja, ja jak pogram, to oczywiście będę przechodził dziewięćdziesiąt dziewięć dni na luzie. Ja już tak wiem, że nikt nie pyta, ale powiem, ja już po rozpoczęciu roku jestem załamany. Plan lekcji. Niestety nie, nie, tylko w piątek wypadł dobrze. Jutro pierwszy dzień szkoły, nie wiem, jak ja sobie poradzę. Ale dosyć pierdzielenia o mnie. Zaczynamy z tym bejkonkiem. Nie mogę już z nim? A, za późno. No to lecimy tu. Ym, może pięć? Chodźcie, chodźcie do mnie. Nikt nie chce do mnie przyjść. Ej, dobra, bo ja bym chciał... Ej, da- dawajcie. Dawajcie ktoś ze mną. Cyk. Wejdę tu. No chcę tu wejść. A dwójka. Ej, dobra, bo to się przedłuża. Po prostu sam sobie zagram. Jak nikt nie dołączy. No, ale to trzynaście sekund. No, zapraszam pana, zapraszam pana. Pięć osób jest. Są wolne miejsca. No, chodźcie. No, ładnie. Cho- ktoś wszedł. To dobrze. Przeszło dziewięćdziesiąt dziewięć dni. Poszukiwać zaginionych dzieci? A, no faktycznie było coś takiego, że trzeba tam dzieci. O, stara torba plus stara siekiera. Okej, dobra. To, to się nawala w to. W drzewo się nawala. Tu mi głód spada. Okej. Dawaj to drzewo. A muszę wziąć starą torbę i zapakować, tak? Muszę jakoś to... Ja, ja, a, sklep przyciągnij. Nie wiem, jak to zrobić. <laughs> Sorry, jest widzowie, jakoś to ogarnę. Nie wiem. Dobra, wy, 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 wytniemy to, wytniemy to.
Na i no na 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 o na na rana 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 tari pari. Mm, mm. To się wytnie. Tutaj nie będzie tego, bo widzowie nie, wie, nie mogą wiedzieć, że jestem taki beznadziejny. Dobra, widzowie, już ogarnąłem, po prostu to trzeba F klikać. A jestem głupi. Głupi, głupi Brysiu. Spamimy tym. I cyk. I znowu ognisko, ognisko. I sadzonkę też mogę. Dobra, pięknie. Się pali. Ale coś zjeść by wypadało. Wezmę tą sobie siekierkę. O. O kurna, noc się zbliża. Giń, króliczku. Um. Mogę? A, muszę sobie wziąć przecież. F, F. Ucieczka, ucieczka. Uciekaj, Brysio, Brysio, uciekaj. Ej, bo jest lipa. Jelon, jak mi się już pierwszego dnia pojawi i mnie zeżre, to będzie problem. O, mój ziomek tam. Ej, dobra, chyba przyniósł te. Przy, przyniósł drewienko? Powiedz, proszę, powiedz, że przyniosłeś drewno. Mamy dwanaście pro, dwa, dziewiętnaście procent, nie przeżyjemy tego. No wiem, wiem, że jest prawie to.
Bić. Bijmy je. Jest. Dobra. Szybko spierdziela. A. O Jezu. Dobrze, że mamy, mamy trochę, mamy też żarcie. Ja bym sobie coś wpierdzielił. Ej, to jakoś się... O, dziękuję. Mogę to zeżreć? Pewnie, Brysio, żryj, żryj póki możesz. Pierwszy dzień chyba na easy to przejdę. No. Nie będzie to jakichś większych trudności. Zobaczę, co można skraftować. Jak w Minecrafcie normalnie. Mapa za trzy drewna, stare łóżko dwadzieścia. Pułapka na króliki. O, jest, jest, e, jest już e, dzień. Dzionek jest. W ogóle mapa się powiększyła. Co to jest, blacha jakaś? F. Wezmę sobie nie. F. Nie wiem, nie wiem. I tak pewnie zaraz umrę. Ale wiem, że... O kurde, tam jest lis. Lis chyba jest mocniejszy. Spamimy myszką i mamy. F. O, muszę starą torbę wziąć. Brysio się nie, nie nauczy po prostu. No się nie nauczy. To jest jakaś chatka rybaka. Zaraz muszę to ogarnąć zaraz, ale to... Nie teraz, bo teraz trzeba wypakować wszystko. Tutaj drewna naspamiłem. Wezmę sobie trzy drewna, bo mogę chyba sobie coś zrobić teraz. Jedna blacha. Ja mam... Nie, nie mam śrubki, ja mam blachę jakąś. Sobie mapę, mapkę sobie. A, nie, za mało drewna. A, ognisko jest prawie... Ognisko jest prawie wypalone? Nie ma opcji, już. Gdzie ten mój się ziomek poja-, poja-, podział? Dobra, muszę szybko coś... Szybko. Nie ogarniam totalnie tej gry. Po prostu nie wiem, no. Nie ogarniam jej. No dawaj tu. Pyk. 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 Amunicja! O kurde. Ty, ja zrobiłem...
Mam jedną śrubkę. Um, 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 um. Nie mam drewna. To szybko sobie skoczę po jakieś badyle. Cyk, jeden badyl, drugi badyl, trzeci badyl. To jest za mało. Jeszcze głodny jest, Brysio. To zabić królika. Noc się... O nie, nie. Nie, dobra, nie, nie, trudno, przeżyję jakoś jeszcze. Jeszcze tą noc przeżyję. Mam, mam trochę drewna. Dam jakoś radę, dam radę. W ogóle gdzie ten mój ziomek się podział? Nie, nie ma go. A on dalej jest w grze. On, on wrócił. Ty, dobra, on jakoś, on jakoś to ogarnia. Gdzieś głęboko w lesie. O kurde. M. Y, do widzenia. Nie, nie, no dalej nie mogę. Jak, jak tu trzeba wziąć drewno? No, no. Mhm. To jest to ta amunicja rewolwerowa. Okej, to wypuszczę sobie drewno razy dwa. Hmm, dalej nie rozumiem. A może to trzeba... Aha. Dobra, Brysio idiota. Zjem chło, chło, zjem mu. To też mogę jakby? Sadzonki nie ma... Jakbym wrócił sadzonkę. Trudno. Nie wiem. Z... Jeszcze wszystkiego się nauczy Brysio. Jeszcze Brysio będzie wymiataczem w tę w tę grę. A chłop ma, chłop ma już, jest już rozwinięty nieźle. Okej, lecimy od razu na polowanko jakieś szybkie. Bo z tej studni dostałem tą blachę. Hmm. Wilk! O kurde. Nie, wilk, nie, nie, nie chcę się z tobą klepać na razie, mordeczko. Kolce jakieś. Ty, a co to? Ty, stos monet. Wungiel! Bierz ten wungiel, Brysio.
Chata rybaka to jest? Nie, po prostu jakaś chata. Co tu jest w środku? Monetki. O, ile, ile rzeczy fajnych. Nie, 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 to zabieram, to zabieram. Otw- otwieram skrzynię. O Jezu. Hm. O! Biorę dobrą siekierę. Mam teraz fajną siekierę. Dobra, tu jeszcze jest. No, nie wierzę, no. Brysio się obłowi. Ale dobra, szybko wracaj, bo zaraz się noc zrobi i Brysio zginie. I tak już dużo zebrałem rzeczy. Fajnych rzeczy. No tak. Śrubkę wezmę sobie. Bo śrubkę mo- można dać tu. Węgiel też można dać tu? Nie, węgiel, węgiel chyba, chyba nie. Węgiel do ogniska można dać, to sobie zachowam. Nie mamy węgla. Znaczy, mamy węgiel, ale nie mamy drewna. drewna. To może skoczę jeszcze sobie na szybko po jakieś drewno. Mam nadzieję, że ten ziomek coś jakby skombinuje na szybko. Jakieś żarcie, bo ja głodny się robię. Brysio głodomór po prostu. Czemu on tyle żre? Zobacz, jak z tej siekiery się bije. Siema. O, o szybko. Ognisko jest już prawie. Tak, wiem to. Dobra, wę- węgiel dam. O kurde, węgiel jak poszło. Jak buchnęło. Co ja tu mam? F, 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 F. O nie, dobra, to wezmę sobie. Żryj. Oj, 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 noc, noc. Noc się porobiła. Dzięki, zjem, zjem sobie. Gdzieś głęboko w lesie. Dziecko se płacze. Co to bije go? Wilk go bije, bije. Ale jajca. Chłop ewidentnie troszczy się o jedzenie.
O kurde, jak chłop. Ty, on jest mega dobry. Aż sobie mu podpierdzielę jedno. Ała. Zjem, wez-, znaczy wezmę. To sobie zjedz, Brysio. To sobie usmaż, to też zjedz. Bij tego wilka. Ja ci nie pomogę na, na szczęście. Znaczy, niestety. Ale ci nie pomogę. Ale mogę coś skraftować. Na przykład to. To też jest ławka rzemieślnicza. To chyba się nie opłaca tego. A nie, dobra, to się, to właśnie trzeba. Ulepszył. O kurde, teraz to mamy niezłe. Hmm, co tu jeszcze jest fajnego? Jakieś lepsze jeszcze rzeczy. Ale dobra, no to trzeba mieć więcej rzeczy fajnych. Ja mam dobrą siekierkę. No ale myślę, że to nie starczy. Czekaj, on, on pewnie już to zrabował. No, zrabował to. A, nie trzymam wędki. O, łosoś. Wezmę łososia. Tutaj już nic nie zostało. A nie. Wungiel. Wungiel się przyda. Tam jakieś grzybiarze mieszkają. Grzybiarze. A w środku co tu jest? Blacha. No, nieźle. Ale ja bym chciał tą, tą lepszą. Tu w środku wi-, o kurde. Dobra, Brysio, bij się. Tak jesteś kurne cwany? A nie. Um, Brysio boi się. To ja sobie może lepiej pójdę. Później tu wrócę, nara, nara, Brysio, uciekaj. Brysio, uciekaj. I do mojej przyjemnej nory. Nie ma znowu chłopa. Ach, trudno. A w ogóle zrobiła mi się tak myszka, nie wiem jak. Ale trudno. Fajnie tak nawet. Żory i blacha.
Łososia pięknie upiecze-, upieczony. Wezmę sobie. Latarkę mi chłop wziął. Mam latarkę, ale super. Hmm. Tam coś jest. W tym domku. Bij tam tego kurczaka, ja idę zobaczyć, co tu jest. Ja już mogę tylko dwie rzeczy zobaczyć jakby. Oj, długo będzie się dos... O kurde. Ucieczka. Musimy się bronić. To najlepiej mieć ognisko gdzieś. No może i nie na fulla. Tajemnicza grupa się do mnie zbliża. Kultyści, tak? Są kultyści? O Jezu, o. Dobra, musimy się bronić, ziomek. Sobie zjem jeszcze przed tym. Bij się. Brysio! Ale Brysio umie się bić. Brysio to nie jest pierwszy lepszy. Takich kultystów to ma na strzała. No. Frajerzy. Klejnot kultysty. No spoko. Monetki wezmę. Ej, dobra, to już, to jest czwarty dzień. Myślę, że dobijemy do piątego dnia i kończymy ten odcinek. Następny będzie do dziesięciu dni. Albo nawet dwudziestu. Bo ja to nagrywam już jak jest późno, a jest godzina dwu-, no nie, no bez przesady z tym późno. No a tak dwudziesta trzydzieści, ale jutro szkoła. I nie mogę tak długo nagrywać, bo tamte odcinki miałem nawet do dwudziestej pierwszej nagrywałem. Ale teraz muszę kończyć. Mam nadzieję, że... Nie wiem, to mi się zapisze. Nie, no to nie zapisze mi się, to jest Roblox. Ale mam nadzieję, że tak dobrze mi pójdzie w następnej jeszcze rozgrywce. A ja się z wami żegnam. History by Brysio. No, cóż mogę powiedzieć? A. Cóż mogę powiedzieć? Żegnajcie, widzowie. Hmm, mam nadzieję, że fajnie się oglądało. A ja już. Hej, papa.